Łukasz, interesujesz się siatkówką?
Tak, tak. Interesuję się i wiem, że zmierzasz do tego, że nasi siatkarze ostatnio grali turniej eliminacyjny do, albo jeden z turniejów eliminacyjnych do Igrzysk Olimpijskich i w tym ostatnim meczu bodajże z Włochami ten wynik, który osiągnęli, niestety nie pozwolił im na to, żeby się zakwalifikować. Wiem, że jeszcze mają jedną bądź dwie szanse, żeby móc to zrobić. I podejrzewam, że to też pytanie nawiązuje do tego.
No świetnie, świetnie odpowiedziałeś, bardzo dobrze nauczyłeś się <laughs> faktów, ale wiesz, że to było tylko podprowadzenie.
Tak. Tak, dokładnie. Wiem, że to, to pytanie nawiązuje właśnie chyba do, do naszej reprezentacji e, w piłce nożnej e, i, i na jakim etapie jesteśmy i, i co nas teraz czeka w najbliższej przyszłości.
Mhm. Brawo, brawo. I co nas czeka w najbliższej przyszłości?
Znaczy, no, czekają nas dwa najważniejsze praktycznie te mecze w, w tych eliminacjach do, do Mistrzostw Europy. E, najpierw mecz ze Szkocją, e, no i później oczywiście mecz z Irlandią. E, jesteśmy, uważam, w naprawdę dobrej pozycji, wszystko jest w naszych rękach, wszystko praktycznie zależy od nas. E, na pewno nie będą to łatwe, to niełatwe spotkania, ale, ale też wierzę, że, że będziemy, że, że osiągniemy ten cel, który sobie założyliśmy.
Piękna książkowa odpowiedź. A teraz poważnie porozmawiajmy o, o zagrożeniach ze strony Szkotów i Irlandczyków.
Proszę bardzo. Okej.
Yy, mamy szansę załatwić to w Glasgow.
Mhm.
Chciałbyś pewnie, żeby jak najszybciej, żeby się nie bawić.
To myślę, że, że ja i, i, i chyba wszyscy w ogóle związani z naszą reprezentacją e, będziemy się przygotować e, do tego dwumeczu w ten sposób, żeby, żeby, żeby to wszystko, mimo wszystko rozstrzygnąć jak, jak najszybciej.
Głupie pytanie.
Wiadomo, że żeby tak było, Irlandia też w meczu z Niemcami chyba musi przegrać. E, tak więc e, wiadomo, wiadomo że, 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 że nasze przygotowania na pewno będą koncentrowały się przede wszystkim na Szkocji. Nie tylko, że, że, że ten może, że mecz może dać nam awans, ale również jest to pierwszy mecz w tym dwumeczu, więc, więc to jest należyte podejście.
Mhm.
E, Będzie to trudne spotkanie, bo, bo, bo na wyjeździe z drużyną, która jeszcze jakieś tam mimo wszystko szanse ma, e, więc no lekko nie będzie.
I w piłkę trochę gra też Szkocja.
No i też mają naprawdę dobrych, dobrych zawodników. Praktycznie cała chyba ich drużyna składa się z zawodników, którzy grają w lidze angielskiej, więc jakieś takie, powiedzmy, rozeznanie a propos tej drużyny ja osobiście mam i, i też mniej więcej wiem, czego ewentualnie można się spodziewać.
Mhm. Nie są to pierwszoplanowe postacie drużyn angielskich w większości. To jednak taki gdzieś drugi Trzeci, powiedzmy, rzut, ale chyba pokazali Szkoci, że, że też nie, że to, to niekoniecznie jest tylko gra górą i nie o tym tylko mówimy, tylko potrafią rozegrać piłkę.
Mhm. Nie, myślę, że jeżeli chodzi o drużynę Szkocji od momentu, jak przejął ją Strachan, to myślę, że, że w ich grze mimo wszystko troszkę, troszkę takie podejście do, do tego, w jaki sposób oni chcą grać, się zmieniło.
Mhm.
Wiadomo, że, że jest cały czas ta taka ich słynna waleczność, e, ciągle ważnym elementem ich gry, natomiast e, jest to drużyna, w której, e, tak mi się wydaje, że mimo wszystko jest duży też nacisk na to, żeby, żeby pod względem piłkarskim e, było to na takim dobrym poziomie i ten sposób ich gry nie jest już tak typowo brytyjski, jak, jak to może miało miejsce wcześniej.
Mhm. Nie są to już stachanowcy, to są strachanowcy chyba.
<laughs> No to, znaczy, jeżeli mówimy przez pryzmat ich trenera, to chyba to są strachanowcy, tak.
Mhm. A e, wygodniejszym, czy można w ogóle mówić, porównując te dwie drużyny, że któraś z nich jest wygodniejsza dla nas? E, Irlandczycy toporniej grają, mam wrażenie.
Nie, myślę, e, uważam, że, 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 hmm, że nie, jeżeli chodzi o ten dwumecz, nie można patrzeć na to, e, kto jest bardziej, kto jest mniej to, toporny, czy, czy trudniejszy.
Mhm.
Na pewno będą e, to dwa naprawdę ciężkie mecze, bo tak jak mówiłem wcześniej, obie te drużyny cały czas mają jakieś tam szanse na, na awans i, i, i podejrzewam, że, że, że ten pojedynek pomiędzy trzema zespołami, czyli nami, w sumie Niemcy też jeszcze muszą sobie zapewnić ten, ten awans, więc te cztery zespoły, które cały czas walczą o, o wejście, o te dwa pierwsze miejsca, żeby wejść do Euro, no chyba jakby każdy cel będzie już, dobrze mówię?
Mhm. Celu święca środki, to chcesz powiedzieć?
Tak, więc, więc każdy raczej będzie, podejrzewam, imał się wszystkiego, żeby, żeby, żeby awansować, bo, bo będą to mecze o dużą stawkę, e, gdzie, gdzie wiadomo, że będą decydowały szczegóły, e, jakiś niekorzystny wynik dla, dla jakiejś z ekip będzie praktycznie oznaczał pożegnanie się z marzeniami o Euro, więc, więc no, duże wyzwanie.
Nieprzyjemni rywale dla bramkarzy. Bardzo jesteś posiniaczony po ostatnich?
E, znaczy, no ja wiem, tak mi się wydaje, mniej więcej czego się spodziewać. A wiem, że, że, że te drużyny e, starają się budować, powiedzmy, swój atak w oparciu o, o dużą liczbę dośrodkowań, e, czy też nawet stałych fragmentów gry, jeżeli, jeżeli takie uzyskają, tak więc e, Jest to coś, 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 coś podobnego do, do tego, co, co spotykam na, na co dzień tu w lidze.
Oswoiłeś się już z, z tymi uderzeniami?
A nie! <laughs> Nie, no z tym nigdy nie miałem problemu. Wiadomo, że, że zdarzają się momenty, gdzie, gdzie, gdzie człowiek gdzieś tam oberwie. Nawet w ostatnim meczu też miałem sytuację, gdzie, gdzie, gdzie zostało mi poharatane kolano, ale też to jakby wliczam, powiedzmy, w swój fach yy, i też mam świadomość tego, że, że to jest taka liga, gdzie, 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 gdzie trzeba być na to przygotowany.
Mhm. Grałeś w meczu z Irlandczykami.
Mhm.
Straciliśmy tam gola w takich okolicznościach e, i słyszałem takie komentarze, że gdybyś e, staranował tego zawodnika, wybiegł kolanami do przodu, to być może byśmy uniknęli straty tej e, bramki. Nie analizowałeś to? Myślisz, że...
A czy bramkę straciliśmy po rzucie rożnym, natomiast e, mówisz o sytuacji, która miała wcześniej, jeżeli chodzi o rzut wolny, tak, po którym e, był rzut rożny dla Irlandczyków. A czy to jest, no, gdybanie, co by było gdyby? No ja uważam, że, że, że w tamtym momencie moja pozycja i zachowanie się względem dośrodkowania, jakie miało miejsce, e, gdzie powiedzmy ta piłka była, hmm, jakby to powiedzieć, bita w ten sposób, że, że, że nie miałem miejsca na rozbieg, bo ona, bo ona wpadała jakby praktycznie w tą moją strefę, więc e, nie mogłem jej jakby atakować, w sensie, że ona nie spadała mi tam parę metrów przede mną, tylko ona spadała na mnie, więc wiadomo, że w tej sytuacji jakoś tak w większym rozpędzie zawsze będzie napastnik i, i, i teraz jest kwestia też, nie wiem, interpretacji przez sędziego, tak, Całe, całego incydentu. Ja uważam, że w tamtym momencie e, wpadło na mnie dwóch zawodników, z czego jeden był ewidentnie spóźniony i, i, i w ogóle nie miał możliwości nawet jakby dosięgnięcia piłki i jego celem tylko i wyłącznie było jakby zaatakowanie mojej osoby, tak więc no wiadomo, no ja mogę i wyskoczyć z kolanem, ale, ale co mi po tym, jak, jak ktoś na mnie ewidentnie jakoś wpada i jakby utrudnia mi interwencję, tak więc no to już jest kwestia bardziej interpretacji sędziego niż, niż jakieś moje zachowanie.
To jeszcze czepiając się sytuacji różnych, oglądałeś pewnie powtórki meczu z Niemcami.
Aha. Mhm.
Chodzi mi głównie o gol, który strzelił Götze w krótki róg, bo panuje takie utarte jest.
Aha. A czy mówi się, no, że, że w, po krótkim jak dostaniesz, to, to zawsze się patrzy na bramkarza.
No mówi się tak, w krótki róg.
A...
Oglądałeś to?
Nie, no wiadomo, że oglądałem, analizowałem i, i tak uważam, że, że na pewno można było się zachować lepiej.
Aha, czyli, czyli troszkę...
Nie, no wiadomo, że każdy, każda, każda bramka e, jest e, Jest jakaś do analizy, tak, i zawsze stara się, trzeba, tak uważam, wyciągnąć jakieś takie naj, najlepsze i najkorzystniejsze wnioski z tego, żeby, żeby e, no myślę, najgorsze, co, co, co ty możesz zrobić jako bramkarz, to, to, to popaść coś takiego, że, że każdy bram, każdą bramkę, którą piszczysz, będziesz, e, nie wiem, starał się bronić i, i mówić, że tu, bo mi ten zasłonił, tu, bo tamten coś zrobił.
Cześć. Mhm.
E, sytuacja była trudna, ale myślę, że, że, że można było się zachować lepiej.
Mhm, to między nogami poszło, to było chyba najgorsze, prawda?
A czy to było, no to było, no tam było wiele różnych czynników, ale myślę, że też, też ja ze swojej perspektywy mogłem się lepiej zachować.
Nie wiem, ja, ja... Mhm. To y, prawdopodobnie będziesz pierwszym bramkarzem y, w najbliższych meczach, gdy mamy, tak, y, z dużym, z dużą dozą prawdopodobieństwa.
Gdy mamy. <laughs> No.
Wiemy, jak Łukasz Fabiański znosi rolę rezerwowego, bo zawsze mówiło się o tym, że, że dostajesz powołania, że zawsze się stawiasz, nie stroisz żadnych e, e, fochów, e, że tak powiem.
Mhm.
To teraz z perspektywy twojej, jak wyglądają rezerwowi, <laughs> którzy oglądają twoje mecze z ławki?
<laughs> W klubie, czy jak?
No, raczej myślimy, rozmawiamy o reprezentacji.
Czy o reprezentacji? Ojejku, nie, no nie wiem, no w porządku. Jeżeli chodzi o nasze relacje, no to jest naprawdę spoko. E, nie wiem, nie wiem, co mogę więcej na ten temat powiedzieć, bo, bo, bo nie wiem, czy, czy Wojtek, czy, czy Artur, czy nawet Przemek, e, no każdy w tej reprezentacji zawsze e, no miał jakieś takie naprawdę swoje momenty i, i, i zawsze stawali na, na wysokości zadania. No teraz tak akurat przez ten ostatni okres jest taka sytuacja, gdzie, gdzie, gdzie ja staram się e, pomagać tej drużynie, tak więc e, no nie wiem, no na pewno nikt nie lubi siedzieć na ławce. No.
Mhm, tak powiesz dyplomatycznie. A pytam o to, ponieważ w dyskusji z, na temat sensu powołania Przemka Tytonia usłyszałem taką opinię.
Mhm.
Trzech bramkarzy patrzy na siebie wilkiem i czwarty będzie chodził ze zwieszoną głową, ze świadomością, że, że nie ma szans nawet usiąść na ławce.
Mm.
Patrzycie na siebie wilkiem?
Nie, wątpię. Znaczy, nie, myślę, że jeżeli chodzi o reprezentację, to raczej uciekam od takiego, takich opinii mimo wszystko, bo, bo jest to reprezentacja, to nie jest klub. W klubie wiadomo, że, że są troszkę jakby inne, może nie cele, ale, ale no wiadomo, że no chce się grać na co dzień. Reprezentacja to, to, to jest e, wiadomo, że, że, że zawsze będzie rywalizowało gro tych gro, czy, czy, czy jakaś liczba tych bramkarzy, którzy gdzieś tam grają na naprawdę niezłym poziomie i, i mimo wszystko trzeba zawsze uszanować tą decyzję e, trenera, e, kto będzie bronił i, i raczej zawsze to jest mimo wszystko dla dobra drużyny, tak? I, i żeby te relacje e, cały czas były na, odbywały się na zdrowych zasadach. E, I myślę, że tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Ja mogę ze swojej strony powiedzieć tylko tyle, że, że moje relacje, czy byłem rezerwowym, czy, czy, czy ostatnio jak grałem, cały czas są takie same i myślę, że e, tak jak, nie wiem, z Arturem w tej reprezentacji powiedzmy jesteśmy od naprawdę dłuższego czasu, ale zawsze się dogadywaliśmy naprawdę fajnie, tak więc e, no teraz też jest podobnie.
Możliwa jest przyjaźń między bramkarzami?
Jak wychodzisz na trening, czy wychodzisz, no na mecz to raczej nie rywalizujesz z innym bramkarzem, bo, bo, bo jest tylko jeden na boisku, ale powiedzmy jak wychodzisz na ten trening, no to jest gdzieś tam ten element rywalizacji zawsze.
Mhm.
Tylko teraz jest kwestia tego, żeby, żeby to nie było na zasadzie złośliwości, tak? Tylko ta rywalizacja zdrowa, e, taka normalna, bez, bez żadnego jakiegoś tam, nie wiem, podkładania nóg i w ogóle. Tak więc e, jeżeli to tak wygląda, to myślę, że, że jak najbardziej można mieć naprawdę fajnego kumpla.
Wytłumacz mi się jeszcze z jednej sytuacji z meczu z Gibraltarem.
Okej. Mhm.
I wyobraź sobie, nie dotyczy twojej interwencji, tylko e, po golu Kuby Błaszczykowskiego z rzutu karnego przebiegłeś całe boisko.
Aha, że pobiegłem. Tak.
Co chciałeś powiedzieć przez to?
Nie wiem. Ale tak pamiętam, że jak podbiegłem, to Kuba do mnie mówi, a co ty zrobisz? <laughs> Ale tak nie, tak... E, hmm. Z Kubą e, znam się powiedzmy bardzo długo od jakichś takich czasów jeszcze reprezentacji juniorskich w ogóle, więc e, troszkę razem e, przeszliśmy, czy, czy tam z Piszczem też, więc e, powiedzmy jesteśmy tym rocznik, takim rocznikiem osiem pięć, który zna się dosyć długo i, i po prostu cieszyłem się i chciałem mu pogratulować tego, że, że wrócił do kadry i, i że zdobył bramkę. Myślę, że dla niego to też e, było naprawdę coś fajnego. Myślę, że nawet samo zachowanie kibiców, którzy zaczęli skandować jego imię, nazwisko, myślę, oddaje, jak naprawdę on jest istotnym e, członkiem tej, tej drużyny.
Mhm. A ten sprint do Kuby to był spontan, czy tak sobie pomyślałeś, że...
Nie, no tak bardziej na spontanie. No mówię, chciałem mu jakoś tam, no cieszyłem się.
Mhm.
Cieszyłem się, że, że, że Kuba po, po tak e, trudnej kontuzji, e, po długiej naprawdę przerwie e, strzelił bramkę na Narodowym przy polskich kibicach, e, którzy skandowali jego, jego imię, nazwisko, tak więc e, no tak na zasadzie spontanu.
Mhm.
No, może trochę głupi spontan, ale czemu?
Mhm. Bo jakby to był jakiś inny piłkarz, to...
No jak, jakby to był Piszczu, też bym powiedział. <laughs> Nie, to zależy, myślę, to zależy też e, jakoś tam od sytuacji.
No właśnie,
No wiadomo, że z Gibraltarem, no jakby Sławek Peszko wszedł i, i gralibyśmy teraz, gramy ze Szkocją i strzela w dziewięćdziesiątej minucie, no to wiadomo, że biegniesz na...
jakby Sławek Peszko wszedł na przykład i... Nie, jakby Sławek wszedł w meczu z Gibraltarem i strzelił na sześć zero z karnego.
A nie, no to, to wiadomo, że to też jest jakiś taki element, tak jak powiedziałem, że tej znajomości, tak, jakieś takie e, prywatne może, trochę prywaty w tym było.
Mhm.
E, ale no mówię, z, z tego względu, że, że, że Jesteśmy dobrymi kolegami, no więc jakoś tak mnie to...
Mhm. Bo tro-, trochę zapędzasz się w, w kozi róg, bo chcę się zapytać o to.
No.
Wymieniasz dwa nazwiska, Błaszczykowski, Piszczek, tak?
I Piszczu?
I wiemy...
Sławek, Wojtek, mogę jeszcze mówić, no?
Sławka ja wymieniłem, Peszko.
A.
Chodzi mi o to, że sporo mówiło się w kadrze, że jest pewna grupa, która trzyma się bliżej e, niż inni.
Mhm.
Znaczy, że jakby no e, jest grupa z Robertem, powiedzmy Lewandowskim i tam można sobie dopisać jeszcze parę nazwisk.
Mhm. A czy... No nie, ale myślę, że to wynika tylko i wyłącznie z tego, tak jak mówiłem wcześniej, że, że e, ja, nie wiem, e, Piszczu, Kuba, nawet Sławek, e, no my jesteśmy rocznikiem osiem pięć, który w tych kadrach juniorskich, powiedzmy tam już od, nie wiem, od lat, jak mieliśmy po szesnaście lat, to, to się znaliśmy i to jest jakaś taka, nie wiem, dla nas jakaś fajna historia i, i to, że, no, że jesteśmy znajomymi, to, to zawsze jakoś tak się trzymamy razem.
Mhm. Mhm.
Jest nam jakoś tak, no wiadomo, że się troszkę lepiej dogadujemy, bo, bo znamy się od, od dłuższego czasu.
Mhm. Czyli podziały w drużynie mogą być pozytywne, tak? Również.
Nie, no ja uważam, znaczy ja bym nawet nie, nie, nie nazywał tego podziałem, no tylko wiadomo, że na przykład są zawodnicy z jednego klubu, którzy, którzy nie wiem, na, na, na zgrupowaniu cały czas powiedzmy ze sobą przebywają.
Można jakby...
Eee, I to, to, to nie jest grupa, no to jest po prostu jakaś taka, no nie no, lepsza znajomość kogoś.
Mhm.
No wiadomo, że ma się kolegów i ma się takich bardziej znajomych, tak? Eee, nie, no, nie, jakoś bym tutaj nie, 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 nie uderzał w jakieś takie podziały czy grupy. Sympatia to, to jest jedno, że ktoś się lubi, ale myślę, że najważniejszy jest w tym wszystkim szacunek.
Mhm.
Eee, jeżeli chodzi o reprezentację, to ten szacunek musi być przede wszystkim i, i świadomość tego, że to, co robimy, ma tylko i wyłącznie jeden cel.
Mhm.
I myślę, że, że, że ta świadomość akurat, jeżeli chodzi o reprezentację, jest na, na wysokim poziomie.
Mhm. Mhm. Czyli generalnie jest, grupa cementuje się, tak? Mo- można powiedzieć.
Ja uważam, że ta grupa jest naprawdę scementowana i, i ta grupa jest, e, tak jak powiedziałem wcześniej, świadoma celu i, i też e, wiadomo, było wielkie halo a propos powrotu Kuby, tej całej opaski i tego wszystkiego i uważam, że jak Kuba przyjechał, został powołany na, na reprezentację po dłuższej przerwie, to no większe halo robiły media, natomiast Kuba sam widać było, że, że on jest przede wszystkim po to, żeby pomóc tej drużynie, a nie żeby jakieś tam swoje prywatne, nie wiem, sytuacje związane z opaską czy, czy z czymkolwiek rozwiązywać i to, i to cały czas to wyglądało, myślę, bardzo profesjonalnie z jego strony i zarówno ze strony całej drużyny i myślę, że efektem tego są również te, uważam, korzystne wyniki, które osiągamy w tych eliminacjach.
W Arsenalu, wrócę na chwilkę, bo, bo koń, kończymy. Miałeś sporo kole-
Okej. I się, się ściemnia. No.
paru kolegów francuskojęzycznych. Powiedz, czy, powiedz, czy troszkę jakichś zwrotów po francusku.
Okej. Tylko te wulgarne, ale tak to nie, nie ten.
Mhm.
No wiadomo, że jakoś tak w tej szatni piłkarskiej, jak się, się jest, e, e, czy jeszcze tak jak ja w tym przypadku jest się obcokrajowcem, czy, czy jak No się dzieli, wiadomo, że, że szczególnie w lidze angielskiej jest, jest, jest gro e, zawodników z różnych e, krajów, o, mówiących różnymi językami. E, to nie wiem, czemu zawsze te pierwsze zwroty, które się uczysz, to są te wulgarne zwroty. E,
A ty jak kogoś uczysz po, po polskiego, to od czego zaczynasz?
nie no, dzień dobry, nie no, śmieję się. Jak, z reguły nie wiem czemu, ale każdy zawsze wie, jeżeli chodzi o, o te zwroty.
Hmm.
Takie dosyć śmieszne. Mm, nie wiem czemu. E, no ale jeżeli chodzi o język francuski, to mówię jakieś takie podstawy głupkowate bardziej niż, niż, niż język francuski.
Mhm. Do tej pory dobrze odczytywałeś moje intencje w pytaniach. Wiesz, dlaczego pytam o ten francuski?
Nie wiem czemu to jest.
No, euro jest chyba we Francji za trzy.
Aha, ojejku. O.
Za...
Tak, to zapomniałem w ogóle. No to teraz...
Mhm.
O. E.
Myślisz, że już powoli trzeba coś tam, paru zwrotów, czy, czy na razie słownik francuskiego?
Nie, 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 nie. Nie, nie, na razie odstawiamy i myślę, że trzeba się koncentrować na, na, na tych dwóch najbliższych meczach. Bo naprawdę to są no, decydujące mecze i, <laughs> e, i od nich zależy to, czy, czy, czy będziemy na Euro, czy nie. Natomiast jeżeli chodzi o sam słownik, to, to, to na niego mam nadzieję jeszcze przyjdzie pora.
Łukasz, rozmawiałem tutaj z ludźmi z biura prasowego Swansea. Powiedzieli, że jesteś twarzą tego klubu.
O, <laughs> ale to pierwszy raz słyszę coś takiego. Nie no, no jaka, jaka, jaka. Chyba no. <laughs> Nie wiem co, nie jestem znawcą jajek, więc nie wiem, co mogę więcej powiedzieć.